I witam Was serdecznie, drodzy parafianie. Kontynuujemy bardzo trudną misję Lost Eidolons. Udało nam się troszeczkę te siły rozdzielić. O to mi chodziło, choć ona poszła tutaj teraz, <laughs> co nie jest zbyt dobre. Bo nie o to też mi chodziło, zamiast pójść tu, nie? Tutaj mamy to już dosyć fajnie zrobione, że już jest ta mgła, więc za chwilę będziemy musieli się po prostu stąd wycofać, nie? Bo to innego wyjścia jakby tu troszeczkę nie ma.
To live alone in darkness. Nothing can scare me more than that.
I musimy się po prostu wycofać, bo inaczej jest po nas, tak?
Let's do this. No flame can extinguish my will.
A proszę, możemy tutaj jeszcze im rzucić to, to może nawet przez to, to może się jednak zrobić dobrą sytuację, żebyśmy mu dali Healing Lighta tu.
O light, lend me your strength.
Jakby ktoś rzucił butelkę z trucizną, to byśmy im dali jeszcze niezłe, niezłe wciry, nie? Jeśli o to chodzi.
Someone has to.
Spróbujemy, czy tutaj cokolwiek by się zrobiło. Gdziekolwiek coś możemy zaatakować? Nie. Ale w razie czego przeciwko magii musimy już ten eliksir użyć.
Mind the bow.
A ona musi użyć... A ona ma tutaj właśnie... Nie ma co. Słuchajcie, bo po prostu nie ma dobra.
If your blood runs hot, keep your head cool.
Zobaczymy, czy Robir jeszcze coś ma. Nie. Natomiast on by mógł tu użyć to Piercing Wave, nie? I to też jest fajna sprawa. Ale może nie na dwóch, a może na dwóch jeszcze będziemy mieli. Ła! Tak dobrze to nigdy nie było, słuchajcie. Jednak ich tutaj absolutnie żeśmy wspomogli, tak jak powinno to wyglądać. I od razu mamy, słuchajcie, to, co powinniśmy mieć, nie?
I may not be smart, but I know how to...
Weapons aren't the only things that take lives.
Co ona by mogła zrobić? Jeszcze Night Veila jednego. Czy mogłaby zrobić tutaj Physical Defense, albo Shrouded for Magic Power, albo Leech Power, albo Silence. A niech cię szlak. Na tego może Silence. No niech tak zrobi. Zaraz jest uciszony.
Plans are like booze. Only good till they run out.
Ten uciszy tego. Też chodzi o to, żeby troszeczkę ich wyeliminować, tych magusów osranych. Teraz, wprawdzie już więcej nie, bo muszę na tamtą mieć. 36, 50, 42, 39.
Light burns the brightest in the dark.
Niech ona weźmie eliksir.
Understood.
On na razie jeszcze pójdzie tutaj. Chociaż nie, bo jakby poszedł tu, to by rzucił. Właśnie. Dawaj, dawaj defensa po prostu.
Raise your swords! This is not the place we die!
Okej. No. I jechać z nimi.
No problem.
Dobra. Okej. Idą, idą. Nawet dobrze, że ich tu wyciągnęliśmy. O, za chwilę sobie z nimi poradzimy. Dobrze. Bardzo dobrze. Teraz tego nie możemy spartaczyć za żadne skarby świata.
It's all on me.
Czyli trzeba by tutaj właśnie jak najszybciej wykończyć tego berserkera. I na spokojnie najpierw tu, co możemy zrobić?
Consider it done.
Czy on by mógł właśnie, tak. A mógłby i teraz to musi zrobić, to po to, żeśmy zostawili. Tak jest. Raz. Mamy cię. Słuchajcie, jest coraz lepsza sytuacja. Naprawdę wreszcie się z tym uporaliśmy. Jednak podejście wygląda na to, że będzie bardzo opłacalne, tak?
I'll take care of it.
Teraz Johano, co ty masz? Night Veil, Silence, Putrefy to jest. A gdzieś tu jeszcze jest? Minus 10 Magic Power, nie? A weź im jeszcze daj tu Night Veila, nie? Tak, żeby... Już tam by się przydał, może nie. Może daj ten Putrefy Physical Defense on. Może nie, dobra.
Sure thing, Cap.
Nie.
Coming right up! Don't fight smarter, fight harder!
Sure thing.
Nie, tego muszę załatwić.
No flame can extinguish my will.
My blade is like a thunderstorm. Best avoided.
Dobra. Jaki krytyk. Łódzki krytyk, nie?
Prey sighted.
Jeszcze mu się coś udało teraz zrobić, ale to niewiele mu pomoże.
Yes, sir.
Mhm.
I march towards tomorrow.
Dobra, ja na nią się teraz skupimy, żeby ona poszła na niego tutaj, bo ma ten magic damage.
You got it, kid.
Chyba że jak on by poszedł tu.
Tam już nie ma żadnego wieśniaka.
I will bring justice to this land. Understood.
I hear you.
A jakbym tu poszedł? Dawaj go. To zginie, bo ma tylko 8. O to chodziło właśnie. O to właśnie chodziło.
A solid plan. I will bring justice to this land.
A ona ma jeszcze co? Radiant Arrow ma jeszcze, nie? Dobra. O, proszę, i dostaję coraz więcej. Już za 4 dostaję, bo mamy ich wykończonych. Cholera, niedobrze. Jezu Chryste. Dwa krytyki poszły. Żyjemy? Żyjemy. No dobra, to jest to. To chyba właśnie miało nastąpić i nastąpi moim zdaniem. Teraz, że go musimy
When your heart starts racing, slow down and take a moment.
go spiercingować. Dobra. Ale to już nie jest ta moc, którą mieli. Słuchajcie, kiedy u mnie było naprawdę źle.
Francisco the Bold has arrived!
Tak. Dawaj go. A przede wszystkim nie ma go już kto uzdrawiać, nie?
Light burns the brightest in the dark.
I jedziemy. Świetnie.
I'll take care of it.
Dajesz tu.
2, 3, 4, 5, 6. Cholera.
As you wish.
Dobra, to inaczej to rozegramy za chwilę.
Words veil daggers.
Nie mamy po prostu wyjścia trochę.
Don't throw your life away on reckless courage.
No nie, bo on tu może rzucić tą przecież. Zawsze coś, nie? Dobra. Jest całkiem, całkiem wam powiem. Wam powiedział nawet, że jest całkiem dobrze. Teraz tak.
Sure thing.
Nie, to on by się musiał tutaj
It's time.
wycofać. Zrobić to. Tak jest.
Plans are like booze.
On teraz zrobi tak zwany Night Veil.
Only good till they run out.
Myślę, że się tego nie spodziewali.
Say no more.
Dobra, 20. Jest ok.
Coming right up.
If I fall, may the light find use in my death.
Kurczę, on już nic nie ma, to niech on lepiej tutaj zostanie.
I się uzdrowi.
Right.
I zaraz zobaczycie, nie? O, i widzicie, jak ona mało dostaje, nie? No dobra. Świetnie, koledzy, koleżanki. Myślę, że nie spodziewaliście się chyba tego teraz. Ja pierdolę. Przepraszam. 31.
Guess this was...
No niestety, to już Karin po nas. Nie mamy zamiaru tutaj tego loadować, bo jest jak jest. No i nic więcej tu już nie zrobimy.
Let's do this.
Jedziemy, Kasparku. Ło, widzicie, o to mi właśnie chodziło. Teraz go mamy, nie? Nie musimy już nie wiadomo co z nim robić. Go po prostu mamy.
Know what fools and drunks have in common? They never learn.
Tutaj trzeba jej ten Magic Power absolutnie zdjąć.
Don't worry, you won't feel a thing.
Walisz go. Alright. Nieważne, to już jest po nim. Ale jak widzicie, ile znaczy taktyka.
O light, lend me your strength.
Słuchajcie, bo to w ogóle nie byłoby opcji bez tego, nie? Dobra, tu, tu. Nie, to ja może tu będę go uzdrawiał.
I hope this helps.
Jeszcze purification mu zrobię. Brawo.
Weapons aren't the only things that take lives.
To powinno być dać radę, nie? I właśnie o to chodzi. Mamy ją. Mamy ją, nie ma kto jej pomóc.
No sweat.
Jedziesz? Dobra.
You got it!
Patrzcie. Coraz lepiej.
I'll see it through.
I jedziesz. Ho, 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 panie, 6 punkcików ci zostało. Mr.
Everyone has something to protect.
LaFontaine. Jest nasz.
Can't be the end!
Ale jest. Teraz będzie miała już słabą ochronę ta magiczka. Zresztą już nic nie jest w stanie zrobić, nie? No trochę mi Gilberta teraz tam trochę pokiereszował, ale ona, o, już zostaje za 4, słuchajcie. To będzie bardzo piękne, bo teraz
No flame can extinguish my will.
zrobimy inaczej w tym momencie.
I'll bill you.
O, patrzcie. Teraz już dostała za 14 punktów.
Simple enough.
Nie, on tu musi się wycofać. Okej, nie ma co.
To live alone in darkness. Nothing can scare me more than that.
Dane idzie tu.
It's a thin line between vision and delusion.
Jedziesz. Ło, jaki krytyk wszedł. Nie uwierzycie, jak było strasznie ciężko, kiedy miałem ten stary skład. Może się wam wydawać, że...
Life without
Purpose is as good as understood.
Not everyone can be forgiven.
I can handle that.
Don't fight smarter, fight harder! It's time.
Dobra, to jeszcze on tutaj został tylko. Albo to może zrobić, albo może zrobić special skillsa.
I march towards tomorrow.
W ten sposób, nie? Tu lepiej by zrobił. No. Ona już i tak nie da rady. Za chwilę będzie po niej. Dobra, wszystkich chcemy wykończyć.
If your blood runs hot, keep your head cool.
Giń, przepadnij. Zmoro nieczysta.
How?
Tak jest, po tobie. Eden zada ten cios.
I'll take care of it.
A ty jeszcze sobie tutaj zrobisz Leech Arrow. Świetna jest ta ekipa i tak będziemy się jej trzymać teraz. Ma bardzo dobre różne, słuchajcie, rzeczy.
Yes, sir. I mean,
I will.
How much do you think your life is worth?
No i
Raise your swords! This is not the place.
koniec. Ja! Zwycięstwo!
The enemy is down!
Tak jest. Powiem wam, że naprawdę było ciężko. 6 tylko tur zostało, ale zdobyliśmy Legendary Axe na przykład. I mocno tutaj się zaatakowali. A teraz możemy... Droga do stolicy otwarta, bo Viugar został zdobyty. Wracamy do gry. Town Square.
I have to say, I was surprised to hear Ballastar sent you here.
Tak jest.
Why would he let his uncle's killer live, let alone put you in command here?
Does it matter?
No ma znaczenie, Kasparku, ma.
Why did he turn on Abramo?
Did you come all this way to ask me for gossip?
Nie.
I didn't come here for you at all, but since you got in my way, I'd like some answers.
Dokładnie.
And if I choose to keep my mouth shut?
No to cię zetnę.
Maybe I'll pry it open.
Enough bluster. I already know you're not that type of leader.
Mhm.
A lot's changed in 2 years.
Tak jest, teraz już nie ma zmiłuj.
Me included.
Spare my men, and I'll answer your questions.
You have my word.
Okej.
Do you remember Isoro's final battle? How my forces ambushed him in the mountains?
Dokładnie.
The information that led to that ambush, it came directly from Abramo Orcio.
A jednak.
He said he'd manipulated Isoro back onto the field, that we'd find him in the Broomhouse, attempting to intercept our reinforcements.
What was Abramo's motive?
Dokładnie.
I have no idea. He contacted me via letter. At the time, I thought it a ruse. When the information proved correct, I assumed he was simply consolidating power.
I guess you have no reason to lie to me. I'll honor my word.
Dokładnie.
You have my thanks.
Ale ciebie zetnę.
Don't suppose you care to join us?
The fact that I still draw breath is a stain on the honor of the dead.
Przydałby się taki łucznik, nie?
My life should have ended long ago. Yet when the time came, I no longer. I'm ready. Finish it.
Okej.
Francisco. Give him what he wants.
No, teraz było tak naprawdę, jak powinno być. Ale słuchajcie, także nie możecie mieć jaką chcecie. No to trzeba dostosowywać te armie i formacje do bitwy. No teraz ta jest, myślę, taka dosyć optymalna, bo chodzi tutaj o różne rzeczy, nie? O, super. Te levele poszły i spróbujemy też trening zwiększyć. Ło, ile nowych klas poszło, nie? Wituryn jest berserkerem w ogóle. Okej. Co żeśmy zdobyli? Z rzeczy ciekawych, no to recovery, ale żeśmy bardzo dużo tych użyli, nie? No i z takich fajnych rzeczy to mamy tak, Refined Bow, ale jaki, nie? Legendarny, nie? On ma 9. I legendarna Axis, tak? Także tutaj zmienimy to na pewno sobie zaraz. Jeśli o to chodzi, to oczywiście kto mam tutaj dowodzi? Absolutnie legendarna.
No i Karin, która jest absolutną petardą. Dobra, więc mamy. Pozmienialiśmy. Tutaj mamy Outbreak of War. Tu mamy kolejny. I tu pamiętajmy, że jest już Robin. Trusted Friend jeszcze troszkę brakuje. Czyli Robin, Leon, Robir i Francisco. Ta czwórka. To są nasi po prostu. Dziękuję Wam serdecznie, że byliście. Naprawdę było ciekawie. I do boju, do boju!